Ja się zachwycam tym, jak Pan Bóg działa, jak ludzie tworzą nowe relacje i chcą tutaj przychodzić, i chcą doświadczać Pana Boga. I dla mnie to jest niesamowite narzędzie, które teraz jest w Kościele katolickim, które człowiek może doświadczyć Pana Boga, zachwycić się Nim i być we wspólnocie Kościoła.
No, jestem mile zaskoczony. Wiele słyszałem już wcześniej w ubiegłych latach o kursie Alfa, ale dopiero w tym roku zdecydowałem się przyjść. Zadziwia mnie otwartość i prowadzących, i też jakość przygotowanych materiałów. To dało mi naprawdę nowe spojrzenie na swoją wiarę i też czuję, że przemieniło moje życie i moje serce.
Idąc na kurs Alfa, właściwie wiedziałam, że jest to spotkanie dla młodych i że będzie darmowe jedzenie, co właściwie mnie przekonało do tego. Poznałam świetnych ludzi. Udało mi się poświęcić czas na to, żeby zastanowić się nad rzeczami, których właściwie zazwyczaj nie mamy na to czasu.
Tutaj, ja myślę, w pierwszej kolejności dochodzi do nawiązywania relacji. W drugiej kolejności gdzieś jest ten moment rozmawiania o Panu Bogu, dzielenia się, zadawania wielu pytań, pytań czasem bardzo trudnych. Ten czas gdzieś poszukiwania czegoś więcej, jakiegoś sensu życia.
Wydaje mi się, że te pytania, które tutaj słuchamy, są takie bardzo życiowe i każdy powinien poświęcić chociaż parę minut, żeby zastanowić się nad takimi życiowymi sprawami.
Przyszedłem, przekonałem się, że warto tutaj być i zdecydowanie polecam dla osób, które szukają, które pytają, które nie mają żadnej wiedzy albo nie interesują się, żeby się zainteresowały tymi treściami, które tutaj są.
Przyszedłem na kurs Alfa, w ogóle się niczego nie spodziewając. Myślałem, że to będą fajne spotkania, no ale przyszedłem i totalnie odmienił moje życie.
Nie miałem obaw żadnych, nie miałem żadnych oczekiwań, nie miałem żadnych obiekcji, nic związane, po prostu przyszedłem, żeby zobaczyć, jak tutaj jest.
Na kursie Alfa pierwszy raz w życiu poznałem naprawdę Boga, poznałem, jak działa w życiu. Też Kościół poznałem od innej strony i moje życie po kursie było zupełnie już inne, zupełnie inaczej zacząłem wszystko przeżywać, inaczej zacząłem do wiary podchodzić. Wszystko się zmieniło i bardzo wszystkim polecam i zamiast o tym słuchać, najlepiej jest go przeżyć. I nie mam najmniejszych wątpliwości, żeby komukolwiek to polecić. Jak ktoś chce, to po prostu jak najbardziej niech idzie na ten kurs i warto, bardzo warto to przeżyć.
Świadectwa bardzo mnie pociągają. Widać, jak tutaj ludzie zadają sobie te pytania. Dość trudne pytania, ale takie bardzo życiowe, z sensem. I widać, jak ci ludzie odpowiadają je w życiu, jak ci ludzie zaczynają tym żyć, tymi treściami, co w nich się zmienia tak naprawdę. Świadectwa, które mówią po tym kursie, bardzo mnie pociągają do tego, żeby jeszcze bardziej świadczyć o tym, że ten kurs ma sens, no i daje dużo dobrego.
To już kolejna edycja naszego piotrowickiego kursu Alfa dla młodych. Jest to kurs, który przechodzą miliony ludzi na całym świecie. Spotykają się na wspólnych rozmowach, wykładach, dyskusjach. Za co ja cenię najbardziej kurs Alfa? Przebywanie z drugim człowiekiem, słuchanie, rozmowy, ciekawe wypowiedzi i ta obecność drugiego człowieka jest dla mnie najważniejsza.